Kurwa, ale dzisiaj jest energia. Czuję to. Zawsze widzę, jak 2 dni urlop zaraz wjeżdża, to jest dobra energia na streamie. Witam serdecznie. Piękny dzień, niedziela. Ale są też smutne wiadomości, tak? Nie wiem, ale to już nie pod bekę, tylko serio. Evil OS mi się pierdoli. Wczoraj miałem 97 stopni na procesorku i mi kurwa spadało do 30 FPS-ów na CS jak grałem, więc nie wiem, co to jest. Ale nigdy nie miałem problemów z kompem od Evila, więc to mam nadzieję, że jednorazowe wybryki się naprawiło. Nie będziemy też nie wiadomo w jakieś gry grać, więc w jakie gry grać, więc myślę, że nie będzie też dzisiaj problemu. Wstałeś dopiero czy jaki chuj? No w sumie byliśmy w łóżku z 3 godziny teraz. Wy jesteście jacyś dziwni. <laughs> Ej, zajebisty content na streama wymyśliłem. Dobra, powiem to potem, bo <laughs> kurwa źle zacząłem to. <laughs> Ja pierdolę, przecież jakbym powiedział, to byście mnie zniszczyli, więc zapomnijmy o tym i dopiero powiem, co byśmy mogli porobić, ale już widzę, że tego nie ma. <laughs> Dobra, chuj, nie było tematu, nie było tematu, nie, bo to jakbym ja powiedział jaki pomysł i że ja to wymyśliłem, to przecież nie miałbym życia już, więc chuj z tym. Co dzisiaj na streamku? No, dzisiaj są mocne rzeczy. Nie wiem, czy jesteście gotowi. Witka mi pisze, że widać, że płakałeś. Nie, nie widać tego. <laughs> Trochę popłakałem, wiecie, o co chodzi. <laughs> Że musiałem streama <laughs> odpalić. Kurwa mać. No, fakt faktem płakałem. Jak ty się zjarałeś, widać o tym było palone, wykrzyknik. No kurwa, było jarane, jointy, kurwa, wiesz co chodzi, medyczna, nie, odpala muzyczkarz. Nie, no swój swego pozna, kurwa, nie. Rozpierdol, rozpierdol. Mam nadzieję, że jutro pojawi się na meczu Polska versus Malta na loży. Tak, jutro będzie ekstra stream właśnie z tego. Wielka loża. Kiedy będzie można oglądać z tego, kurwa, jak się ten serial nazywa Amazona o raperach? Rap Generator? No kurwa, kiedy będą ich występy wrzucać? Rap Generation. Jako menadżer, ja wam powiem tak, jako menadżer Samira muszę być kurwa na bieżąco z tym, co się dzieje. I trzeba będzie na pewno... Są już? Czy czasami jakieś zagrożenie nie nadciąga dla tego młodego artysty? Rap, a jest, Rap Generacja. Kamka, to nie GTA. Ja pierdolę, dobra, no to jest, tu mamy 100% pole manewru.
Ogromny hałas dla Kamki!
Od kiedy wyszłam do momentu, aż nie zeszłam ze sceny, nie pamiętam zupełnie nic, nie pamiętam, co mówiłam przed wejściem, nie pamiętam, jak przebiegła nawet rozmowa z jurorami w sumie za bardzo.
Zajebiste.
Mnie to ruszało.
Będzie ten występ?
Energia i vibe przede wszystkim jakby. Mnie to nosiło i mnie
Kto to? No kurwa, ja pierdolę, no rozumiecie, że to jest taki program, gdzie właśnie newcomerzy przychodzą, czyli... Ja pierdolę, no jak kto to? No nie wiem kto to, no. To tak jakby ktoś szedł, kurwa, oglądalibyśmy Mam Talent i byście pisali ty kto to, no kurwa, debile tej.
mnie to bujało.
Ja pierdolę tej.
Wiesz, co mi chodzi?
Nie wkurwiacie mnie bez 13 minuta streama.
Tak, totalnie.
Do mnie to zupełnie jeszcze nie doszło, nie? Ja muszę się przespać, wstać i Kiedy mówię, gdzie ja byłam i co robiłam.
No i będzie występ? O jest.
Nasta ciemność w sobie, wiesz, nie zawstydzisz się tego. To nie dość, na pewność. Prowadzę po Warszawie wolno, stary WKS kręci klipy do portfolio. 7 dla was nie mam miejsca.
Ładnie rymuje. I widzę, że PZ to rozbujało.
O.
Płynie, płynie to.
No nie piszcie WTG, co to kurwa jest, bo to jest pierwsze, jakie obejrzeliśmy i ja szczerze nie widziałem jeszcze żadnego i czuję, że to może być najlepszy występ całego wydarzenia. Bo no co tu mamy? Fajny bumbapik, córka paktofoniki i git. Ładnie rymuje, jak powiedział Eryk Moczko. Maciek i ubrania.
Nie wypada to.
Nie wpiszesz tutaj kodów, życie to nie gra, gram jakbym miała na nie sposób albo powód. Nie chcę stracić nigdy więcej rytmu albo trafić w ciemne miejsce, gdzie się liczy tylko przychód. Spojrzałam na Young Leosie i w sumie już widziałam, że raczej jej się podoba, więc powinna. Potrzebuję małych rzeczy, duża mnie nie zadowoli, nie pozwoli.
No dobra, ale widzę, że jest więcej występów. Destro.
Halo!
Taki z ciebie kot, a masz zdrajcy oczy z gazy. Pluję z jadem, więc nie podaję łapy. Możesz kurwa na mnie pluć i tak spłynie to po twarzy. Ale do teamej rodziny wypłacę aperkaty. Taki z ciebie kot, a masz zdrajcy oczy z gazy. Pluję z jadem, więc nie podaję łapy. Na mnie i tak spłynie to po twarzy, ale do teamej rodziny wypłacę aperkaty.
Okej, wypadł, wypadł. Na twój plus.
Na kurwy trzeba spluwać to tak mocno i gęsto, jak często waliły w chuja, hej! Ja! Ten kawałek nie ma bujać, macie tak mocno uderzyć, żebyś kurwa zaczął.
Ale to jest kurwa mocne.
Pisałem tekst 5 minut, wyrzucam złe emocje.
Nie, ale akurat fajny delivery. <laughs> Fajny wokal ma.
Muzyka to terapia, moja terapia, chorągiew lej. Swoją opinią pocieram sobie torbę, mam tak w coś zawiśnie na szyi.
Mówię obiektywnie, obiektywnie. Monepark.
Ma nową ksywkę Rosenthal.
Mamę, na moich przyjaciół. No i wtedy już wiedziałem, że po prostu wchodzę i to robię.
No to lecimy z kolejną osobą.
Już prawie dorosłem, widzę, że świat tak jak róża ma kolce. Uczące mówiły, ucz się, ucz, w innym wypadku skoczysz pod mostem. Gówno prawda, mój mózg mądry jest jak Einstein, psychopata ze mnie wyrósł. Chyba jestem z Marsa, bo w dupie mam dramę żugajek.
No Natan z Gorzek rozpierdol.
Nie piję alkohol i nie palę fajek. Przysięgnie wam to mały palec, zresztą obietnicę już nieraz złamałeś. Zamknij się rety, czas na konkrety, lubię głośny seks, chcę napaść na sklepy w mojej preferencji są straszne kobiety.
Zajebista energia, nie? O właśnie.
To twoje sekrety.
Jest, teatralna taka. Dokładnie, dokładnie.
Politycy kłamią, gdyby nie kłamali, nikt by na nich nie głosował.
Malik Montana brawo bije. <laughs>
Artyści śpiewają o żonie, później przestają, patrz, nie ma o nich słowa, jest popyt, jest podaż, na debli zerkam, jestem jak Bimbo, znika mi mowa.
Nie, jest totalnie w swoim świecie, nie? Patrz na jego miny. Ej.
Dla mnie obrotowa scena, coś genialnego, tak szczerze.
Pokolenie Z odbieram jako opera, no bo krzyczą, gdy są zagrożenia. I co teraz? Wielka scena, mam tu śpiewać, też się boję. Jury trema, będą pytać mnie o plany, jak ma toczyć się kariera.
Myślę, że ma szansę, nie? <laughs>
Czy nie potrafię? No akurat za kierek powiem ci szczerze, że kurwa mix ready to jest, tak szczerze mówiąc, nie? Jakbyś sobie odpalił, albo wy byście sobie odpalili na przykład The Voice Polska i zagraniczne The Voice, to u nas kurwa człowieku myślę, że dopiero odkryto kompresor.
Zobaczymy zaraz. Malik nie wiem, czy
Ale jak go ustawić jeszcze nie za bardzo, nie? Ale to bez lipy.
wygląda na przekonanego, wiesz?
Wesele, prywatny psychiatra i mój
Moja obserwacja jest taka, że to jest pierwszy raz, jak tutaj siedzimy, że wszyscy zamilknęliście.
będę zagrożeniem dla Pokażę dupę, pokażę ciuła.
Bracia łączą siły.
Let's go! Let's go! Dajcie łapki w górę!
Teraz trapicko wjeżdżaj, let's go!
Yeah!
Zobaczmy.
Yeah! Yeah! Duży dom, wielkie płuco, wypaliłem już za dużo. Barwy podjeżdża furą, ty siedzisz na tyle.
Rozpierdol. Ten tune jest rozpierdol zapięty ogólnie.
Ryb pod blokiem najlepszych prawników
Nie no dobra, Malik Montana się buja, Young Leosia się buja. To jest kurwa... To jest niemożliwe.
są
Idzie do mnie wolnym krokiem, potem ją biorę na kot. Nowy łoś twój ziomek, turbo, nie przekładam nic na jutro. Ramenik zamawiam, pół do
I PZ się buja, dobra. Ten program jest kurwa do śmieci.
Poprawiłem się jak
Się nie, ja inaczej, bracia łączą siły, żeby nie było. Nie, jakby nie oceniam waszych umiejętności, nic. I nie znam waszych numerów, tylko no to już jakby widzimy, co się dzieje tutaj, tak? Z tym występem.
turbo, nie przekładam nic na jutro. Ramenik zamawiam, pół do doprawiłem się jak stóp.
Dla mnie to jest tylko moment, Chyba jesteś listonoszem,
Teraz liczy się zarobek. Podobno donosisz ciągle.
To nie garnitur, ale mam ten flek.
Okej, okej.
To cichy biznes bez faktur.
To jest w ogóle taki beat, że nie wiem czemu tam jest tune na tym bicie zapięty, wiecie o co chodzi?
Się nabieram plik, co bagażnik, okej, insomnia mnie dobija już powoli, skurwysynu.
Barbery na mnie, Prada jest dla mnie, bierz co chcesz, ja tylko zapłacę. Chciałem ten blok postawić na mapie, zmieniło się jak yeah. Jebać wasze marne ksywki, dalej kopiujecie flow.
Czy na mnie bibi twoja, mogę się nią zajzować. Odwiedzamy miasta, trapstar living, to centralna Polska.
Kiedy masz
prosić noska, kiedy masz wizję, to nie sprostasz.
Kiedy ją widzisz, lepiej zostaw.
Dobra, to już jest kurwa przesada. Naprawdę.
Ona lubi tylko trap.
Bracia króluje, wszystko się świeci, Vivi jest już tutaj leci.
Jebać tych szpulów, życie bez nadziei. Ja wolę marzenia swoje spełniać, mamo.
Patrzę na ludzi, widzę pełno fałszu.
Yeah.
Nie podam ci kontaktu teraz. Dusza pełno oklasków, gdzie byłeś kolego jak pusto do karu.
Wow. Johnny Flex? Fajna, fajna ksywa. Johnny Flex.
Jestem posłańcem bez imienia i niosę wiadomość dla świata. I ciągle męczą mnie głosy sumienia, wzywają do łamania zasad.
Nie no dobra, ja nie wierzę w to, nie?
Życie to
To chyba jest, to musi być, <laughs> nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Ty jak to? Przecież to kurwa jest ten sam program.
Za pół roku siedzisz na tyle grubą. Rybotrokiem najlepszych prawników sądzę idzie do mnie wolnym krokiem.
poemat o wszystkich spojrzeniach i co ze mną robi ich nagle. To słuchowisko to moja rebelia. Ła! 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 Skurwysynu! Ła!
Z Karti 2-0 tutaj mamy Kartiego.
Karti w domu, mamy go.
Stylu co?
Ale Malik widać, że to czuje. Malik to czuje, nie?
Ej, patrz tu, patrzcie tu na lewo, co się dzieje koło nas. Chyba nikt taki się nie porwał publiki do tej pory jak Johnny Flex.
Młody asceta, ejo, przyrzekam, że mam coś na stresik jak lekarz. I mam dylemat, bo nie wiem, czy wyrywać chwasty, czy ziarno zasiewać. Należy do mnie ta planeta Ziemia, a moja rzeźba to i niech to
Okej, jest kontakt z kamerą, ale jest mało kontaktu z jurorami.
On tu gra dla publiki, nie
Dobra, ale na przykład tych dwóch występów, nie wiem jak to, nie wiem właśnie, czy to są, co to są te same etapy, czy o chuj tu chodzi w tym programie. No nie oglądałem tego programu, no ale wiecie o co chodzi. On tutaj w sumie tylko lead vocal ma wycięty i zapierdala i ma wszystkie wokale, jakby beat, wszystko jest kurwa już mix ready, a oni to kurwa mają beat i tuna zapiętego. <laughs> Bez żadnego chaina.
Potem ją biorę na koc. Nowy
No chyba, że on zrobił taką piosenkę, a oni taką, no to wszystko jasne.
to moja rebelia. Ła! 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 Skurwysyn.
pory jak Johnny
A to akurat fajne.
Ejo, przyrzekam, że mam coś na stresik jak lekarz.
Flex.
I mam
To finaliści we dwóch? Bracia razem łączą siłę, finaliści?
dylemat, bo nie wiem, czy wyrywać chwasty, czy ziarno
Johnny'ego wyjebali, a tamtych wzięli?
zasiewać. Należy do mnie ta planeta Ziemia, a moja rzeźba to i niech to
Okej, jest kontakt z kamerą, ale jest mało kontaktu z jurorami.
On tu gra dla publiki, nie dla jurorów. Patrz, co się dzieje!
Sam wydeptałem tę drogę i zobacz, jak stoję. I mimo
No ten spoko. Bardzo. Bronx 7. Bronx 7.
Bałam się gościa, co nazwał bratem mojego chłopaka, a mnie straszył gwałtem. Mówił poważnie, że nagra na
Wow. Aż se dam głośniej. Bo co poleciały teraz mocne barsy.
Bałam się gościa, co nazwał bratem mojego chłopaka, a mnie straszył gwałtem. Mówił poważnie, że nagra na taśmę, to uczucie strachu zostanie na zawsze. Później w Lombardzie oddałam telefon, oddałam co miałam, ale nie gitarę, bo zawsze wiedziałam, co dla mnie jest ważne.
Kurwa mać, znaczy się inaczej, jeżeli to jest prawdziwa historia, no to oczywiście tutaj nie ma w ogóle... Nie śmiem tego komentować, natomiast poczułem się bardzo dziwnie po tych wersach, kurwa. <laughs> Jest 15 sekunda piosenki i ja kurwa nie wiem, o co chodzi, no.
No to 50 Spotify Polska to raczej chyba nie będzie.
I stawiam na swoim i nigdy nie zgasnę. Budują zasięgi na ludzkiej tragedii i hojnie im płacą za przejaw agresji. Ludzie, co wpadli tak wcześnie w te sieci, ludzie, co mają złe autorytety. Zabrakło miłości, zabrakło pieniędzy, w portfelach monety, a w plecach sztylety są formy ucieczki tych ulic ciemnych, bo nikt nie dał lekcji, jak stawać się lepszy. Nie działa terapia, trudności w relacjach, bo nie chciała matka. Manipulacja i brak szczerości, na co dzień kłamstwa. Chciałeś odpocząć, ale nie ma szans. Połowa września runie domek skarb, toną dobytki, lecz ludzie są cali, kolejne traumy, a pełni wiary. Myśli są okropne, gdy chcą zakończyć grę, jednak po burzy wyjdzie słońce i dobrze to wiesz. Czekam z każdej lekcji wnioski, by ograniczyć stres. Przecież piękne są widoki, tylko odnajdź się. Polska jednoczy się w strachu, zawsze waleczna, gdy nie ma już żartów.
Kurwa.
Miliony łez i powrót do startu. Zawsze jest szansa, gdy uśmiech w zanadrzu jest.
No powiem wam tak. Nie wiem, jak to skomentować.